Siemanko, siemanko, ponownie Paradox Powers. Wczoraj już to otwierałem, więc lecimy ponownie z tym samym dodatkiem. Kupione na tej samej aukcji na Vinted, więc zobaczmy, co nam dropnie. Tak jak w tamtym mamy w zestawie przekładkę, która zmienia nam kolory, żeby to fajnie wyglądało. Mamy Miraidon X i Koraidon X. Nie mówię o tych dużych kartach, bo ja ich nie lubię. <laughs> Dobra, mamy tutaj trzy boosterki. Obsidian Flame, Scarlet and Violet i... Kurczę, to jest po niemiecku, ale patrz, o kurde. O, rypane boosterki, patrzcie. Porozklejane wszystko. No, czyli ktoś mnie wydymał. Zobaczymy jeszcze w drugiej części, co tu znajdziemy. Ale przypuszczam, że będzie to samo. No, jest to samo. Oczywiście ktoś wyciągnął najdroższe karty i sprzedał to dalej. No niestety, tak to już jest, jak się kupuje na portalach zwykłych. Trzeba się z tym liczyć, jak coś kupuje się taniej. Ale patrzcie, kupiłem dwa zestawy od tej samej osoby. Jeden był normalny, a ten orypany. Więc nie jest fajnie. Dobra, słuchajcie, widzimy się. A macie tu filmik dla przestrogi. Siemanko, widzimy się.